Cześć, witam wszystkich na drugim odcinku unboxingu paczek z N G C. W tym odcinku pokażę, moi drodzy, moje monety. Także pozwólcie, że pokażę Wam jedna gigantyczna, dwie mniejsze. Tu jest jedna moneta, tu jest bodajże dziewięć, a w tej bardzo wielkiej trzydzieści cztery chyba. Przerwę na chwilę nagrywanie, gdyż, <laughs> jak wiecie, zapewne nagrywam na stojąco. Także wracam za chwilę. Dobra, otwieramy pierwszą. W tej paczce znajduje się tylko jedna moneta. Musiała być na osobnym formularzu. Także jedna moneta. I moi drodzy, mamy tu dziesięć złotych z Bolesławem Chrobrym. No, tak jak już wspomniałem, dziesięć złotych z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, a tak naprawdę z dwudziestego szóstego roku. No i nota dla tej monety M S sześćdziesiąt cztery. Naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Dobrze, to była pierwsza moneta. Teraz otworzymy następną pakę. Tutaj znajdują się monety drugiej Rzeczpospolitej i P R L-u. To też musi być, dlaczego tu znajduje się druga i druga Rzeczpospolita i P R L. Monety do roku sześćdziesiątego czwartego są monetami już w kategorii ekonomii, więc nie mogę ich gradować jako monety modern. Ekonomii no jest droższe w gradowaniu, a złote monety, moi drodzy, chyba to jest trzydzieści pięć euro, o ile się nie mylę, za sztukę. I zaczniemy od monety, którą już raz wysłałem, ale źle ją opisałem i wróciła jako moneta nieogradowana. Mamy tu złotówkę z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, nikiel.
I jest to double die. Widzimy zdwojenia całego awersu i nawet potrojenie rewersu. Notą, jaka widnieje, jest Mint Error Very Fine trzydzieści, Double Struck Routed in Color. Nie wiem, jak to się czyta. No ale dostała notę numeryczną. Za pierwszym razem nie została ogradowana. Czekajcie, może troszeczkę powiększę, będzie lepiej widać. Potężne zdwojenie. A tutaj nawet potrójne. Także super. Następnie mamy dwa złote. Kurde, to światło mi troszeczkę tak przeszkadza, bo się źle świeci. Dwa złote, żniwiarka, dwudziesty piąty rok, Filadelfia, czyli moneta na awersie bez kropeczki. No i no trochę jestem zawiedziony notą, e, aczkolwiek no czekajcie, spróbuję to uchwycić. No kurde, z tym światłem to jest jednak problem. Oświeci się w slab. Zobaczcie, moi drodzy. No kurde, naprawdę bardzo ładny detal. Moneta jest niewytarta, aczkolwiek no ta no, A U pięćdziesiąt osiem. Jest to w, w polskiej klasyfikacji stanu zachowania jako minus jeden, jeden. No bardziej minus jeden, tak. No ale nic nie zrobię. Naprawdę bardzo, bardzo ładna moneta. Dobra. Teraz mamy grosika. Grosik z czterdziestego dziewiątego roku. Ja sobie otworzę może swoje zlecenia. Nie to, nie to. Czekajcie chwileczkę. Złe zlecenie, tu jest to. Ok. A więc jeden grosz czterdziesty dziewiąty.
I nota M S sześćdziesiąt sześć. Sprawdzę sobie, ile tych monet w ogóle jest ogradowanych. Grosiki. Z M S-em sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem sztuk, a monety z, z wyższą notą jest to trzydzieści pięć sztuk. Że M S sześćdziesiąt sześć. Teraz mamy, moi drodzy, dwa grosze z czterdziestego dziewiątego roku. I tutaj już Wam mówię. Jeszcze zobaczmy sobie rewers. No i M S sześćdziesiąt pięć. Z tą notą jest ogradowanych trzydzieści cztery sztuki, czterdzieści dziewięć monet jest ogradowanych wyżej. Dobra. Teraz mamy dwa złote z roku sześćdziesiątego. Naprawdę bardzo ładnie zachowana dwójka. I moi drodzy, tej monety dwa złote jest ogradowanych w tej nocie pięćdziesiąt dziewięć, a wyżej jest ogradowanych trzydzieści osiem sztuk. Także M S sześćdziesiąt sześć, wysoka nota. Super. Tutaj mam teraz monetę, nad którą troszeczkę się załamałem. Może nie załamałem, to jest przesadzone, ale niepocieszający jestem, jeśli chodzi o notę. Zobaczcie, moi drodzy, sami, jak wygląda moneta. Wygląda to całkiem, całkiem, może nie całkiem, bardzo dobrze. Naprawdę nie ma zbyt wielu rzeczy, do których by się można było przyczepić na tej monecie. No, lustro pełne, brak wytarć przede wszystkim. Są takie delikatne y, draśnięcia, przetarcia. Y, kurde, nie wiem jak to opisać nawet. Mm, no ale nota jest bardzo niefajna. M S sześćdziesiąt trzy z plusem. No szkoda. Nie udało się. M S sześćdziesiąt trzy z plusem. Teraz mamy, moi drodzy, monetę z Mikołajem Kopernikiem, rocznik pięćdziesiąty dziewiąty, jest to dziesięć złotych.
No i nota M S sześćdziesiąt cztery. Dobra. I tu mamy, moi drodzy, monetę następną. Jest to ponownie dziesięć złotych z Kopernikiem. Rocznik pięćdziesiąt dziewięć. I tutaj też nota moim zdaniem jest, żeby brzydko nie mówić, z czterech liter wyciągnięta. <clears throat> Tą monetę przeglądałem pod mikroskopem i zobaczcie notę. <clears throat> U N C Details Cleaned. Naprawdę, nawet jak się tak przyjrzymy, nie ma tu żadnych rys typowo po czyszczeniu. Nie wiem, gdzie osoba, która oceniała tą monetę, widzi tu efekt czyszczenia. No ale nic, trudno. No i ostatnia z monet. W mocnej, fajnej patynie. dziesięć złotych z Tadeuszem Kościuszko, rocznik pięćdziesiąt dziewięć, dziesięć złotych. I tu podobna sytuacja. Ja tu naprawdę nie widzę efektu czyszczenia tej monety. No ale oceniono ją także w podobny sposób jak Mikołaja Kopernika. U N C Details Cleaned. Także nie fajnie. No i teraz zostało nam bardzo duże te pudełko. Tak jak wspominałem, jest to pudełko z trzydziestoma czterema monetami. Film wyjdzie długi. Ps. Ja już wam pokazuję. trzydzieści cztery slaby. No to będzie chwilę trwało, zanim wam to wszystko pokażę. Jeszcze sobie odpalę numer tego zlecenia. trzydzieści cztery sztuki to jest tutaj. I czy są one po kolei poukładane? Chyba nie za bardzo.
Tu jest jeden, tu jest, dobra, tu jest jedynka. Będę musiał sprawdzać, czy są po kolei. Dobra, zaczynamy. pięć groszy, siedemdziesiąty rok. Naprawdę bardzo ładna moneta. No i nota. Mamy tu M S sześćdziesiąt pięć. Zerknijmy sobie, czy jest to w miarę wysoka nota. Z tą notą jest szesnaście sztuk, pięćdziesiąt dwie monety jest ocenionych wyżej. M S sześćdziesiąt pięć za pięć groszy z siedemdziesiątego roku. Tu jest gdzieś, czekajcie chwileczkę, bo naprawdę ja muszę patrzeć po numerach. Dobra, jest. Teraz mamy dziesięć groszy z roku siedemdziesiątego i moneta otrzymała notę M S sześćdziesiąt cztery Proof Like. Naprawdę bardzo ładnie. Zobaczę sobie tą dziesięciogroszówkę, ile zostało tych monet ocenionych. siedem sztuk jest z właśnie M S-em sześćdziesiąt cztery Proof Like, siedem sztuk, a wyżej jest ocenionych jedenaście. Także bardzo fajnie. Jest i Proof Like. Muszę sprawdzić, czy teraz mam ponownie dziesięć groszy. siedemdziesiąty rok. No i tutaj mamy M S A, ale sześćdziesiąt cztery bez Proof Like'a. I zobaczmy, jak to wygląda. dziesięć monet ogradowanych w M S sześćdziesiąt cztery i trzydzieści osiem jest wyżej. Także dziesięć groszy, siedemdziesiąty rok. <clears throat> Numer cztery. dwadzieścia groszy. Zobaczcie, dwadzieścia groszy z siedemdziesiątego roku. Już sobie kliknę. No i moi drodzy, naprawdę bardzo ładny egzemplarz. I nota M S sześćdziesiąt pięć. dziewiętnaście sztuk z tą notą, dwadzieścia osiem wyżej ocenionych. Lecimy dalej. Teraz dwadzieścia groszy z siedemdziesiątego pierwszego roku.
No i nota dla tej monety jest to M S sześćdziesiąt cztery. dwadzieścia sztuk jest ocenionych właśnie z M S-em sześćdziesiąt cztery, a dwadzieścia dziewięć monet jest wyżej ocenionych. Teraz będziemy mieli, moi drodzy, pięćdziesiąt groszy, rocznik siedemdziesiąt. Już sobie klikam. Naprawdę bardzo ładna moneta. Dużo jej nie brakło do prooflike'a, choć prezentuje się jak prooflike. No to rewers już troszeczkę mniej. No i nota M S sześćdziesiąt pięć. czterdzieści cztery sztuki tej monety jest właśnie z M S-em sześćdziesiąt pięć i piętnaście monet jest ogradowanych wyżej. Teraz mamy, moi drodzy, złotówkę z siedemdziesiątego roku. Już sobie muszę otworzyć. Film wyjdzie naprawdę bardzo długi. Bardzo, ale to bardzo ładna złotówka z siedemdziesiątego roku. Zobaczcie sami. No i nota M S sześćdziesiąt sześć. I moi drodzy, z M S-em sześćdziesiąt sześć trzydzieści trzy sztuki. Wyżej jest ocenionych jedenaście monet. Naprawdę bardzo, bardzo ładna złotówka. Mm. Teraz czekajcie chwilę. Aha, to jeszcze tysiąc złotych z... Czekajcie, bo widzę chyba, że mają pomieszane. Chyba pomieszali. Gdzie to jest? Mm. Jasne, że są pomieszane. No kurde. Mm. Dobrze, mam jedną z tych monet. siedem. Ósemka. Czekajcie chwilę, bo naprawdę <clears throat> pomieszane są. Kurde. No nic, będę musiał jakoś je znaleźć za chwilę. Ale dobra, przejdziemy sobie do następnej monety. No i mamy tutaj, zobaczcie, jak piękny Kościuszko z roku siedemdziesiątego.
Acz ocena, no może Was zaskoczyć, ja tu liczyłem na troszeczkę wyższą. Te smugi, tej patyny, moi drodzy, monetę wysyłając do Stanów, no nie było tego na tej monecie. Mhm. No ja już tu nic nie poradzę. <clears throat> Jedynie co bym mógł zrobić, to reklamować grading, że moneta jechała naprawdę w super stanie. Tak jak tutaj na... No tego na pewno nie było. Tych kropek ciemnych. No ale dobra. Tadeusz Kościuszko, M S sześćdziesiąt pięć. Będę musiał sprawdzić jeszcze zaraz zdjęcie. No, otwórz się. Sprawdzę sobie <clears throat> zdjęcie tej monety. Czy wyjeżdżając stamtąd ona miała takie kropki, te paski. No ja tu nie widzę, żeby ona była w takiej patynie. No nie, no trochę widać. Muszę przypatrzeć się na orła. No, no kurde. No nic, no ale M S sześćdziesiąt pięć. A, jeszcze wam powiem, jak wygląda, e, ile tego w ogóle jest ogradowane. Tadeusz Kościuszko, jeszcze raz muszę kliknąć. Um, a więc dziewięćdziesiąt siedem sztuk z M S-em sześćdziesiąt pięć i sto dziewiętnaście monet jest wyżej ocenionych. No nic, bywa i tak. Hmm. Teraz wam pokażę tego papieża. tysiąc złotych. A tysiąc złotych z papieżem. osiemdziesiąty trzeci rok. Przez te rękawiczki to kurde nie mogę naciskać na telefon. E, bardzo ładny. No i nota M S sześćdziesiąt osiem. siedemnaście monet jest ogradowanych wyżej, a dwadzieścia osiem sztuk ma M S A sześćdziesiąt osiem. Dobra.
No i w tym miejscu musiałem, moi drodzy, uciąć. Zapraszam na drugą część tego filmu jutro jedenastego. Także dziękuję, pozdrawiam. Cześć.